Ojcze Niebieski, staję przed Tobą dziś wieczorem. Moje serce jest przepełnione wdzięcznością za dzień, który mi dałeś. Dziękuję Ci za oddech w moich płucach, miłość w moim sercu i siłę, by przetrwać ten dzień. Niezależnie od tego, czy dzisiejszy dzień był wypełniony radością czy zmaganiami, śmiechem czy łzami. Oddaję to wszystko Tobie, wiedząc, że Ty masz kontrolę. Panie, gdy przygotowuję się do odpoczynku, proszę o Twój pokój, aby wypełnił moje serce. Ucisz moją duszę, uspokój moje myśli, uspokój moje zmartwienia i zabierz wszystko, co mnie trapi. Wiem, że jesteś moim schronieniem i moją silną wieżą, a w Twojej obecności mogę znaleźć prawdziwy odpoczynek bez względu na to, co się dzisiaj wydarzyło. Składam to wszystko u Twoich stóp, ufając, że działasz we wszystkich sprawach dla mojego dobra. Dobry Ojcze, proszę o Twoje przebaczenie za wszelkie krzywdy, które dziś popełniłem. Jeśli mówiłem ostro, działałem w gniewie lub nie okazałem miłości, proszę o Twoje miłosierdzie. Oczyść moje serce i odnów moje duchu, abym mógł obudzić się jutro z sercem, które odzwierciedla Twoją łaskę i dobroć. Pomóż mi chodzić w miłości, miłości i zawsze starać się czynić to, co słuszne w Twoich oczach. Panie, podnoszę moich bliskich do Ciebie. Czuwaj nad moją rodziną, moimi przyjaciółmi i wszystkimi tymi, których szanuję. Otocz ich swoją boską ochroną i pozwól im spoczywać w pokoju pod Twoją czujną opieką. Jeśli któryś z nich się zmaga, Panie, bądź ich pocieszeniem i siłą. Przypomnij im, że zawsze jesteś blisko i nigdy nie są sami. Modlę się za tych, którzy cierpią dziś wieczorem, tych, którzy są chorzy, samotni lub obciążeni kłopotami tego świata. Panie, bądź ich uzdrowicielem i zaopatrzeniem. Niech poczują Twoją miłość i wiedzą, że jesteś z nimi nawet w najciemniejszych chwilach. Przynieś mi pokój i może znajdą odpoczynek w Tobie. Ojcze, gdy kładę się spać, proszę, abyś wysłał swoich aniołów aby strzegli mojego domu. Niech żadna krzywda nie stanie się w pobliżu mnie lub mojego domu. Okryj mnie Twoje skrzydła i pozwól mi zamieszkać w bezpieczeństwie Twojej miłości. Jeśli strach lub niepokój próbuje wkraść się do mojego serca, przypomnij mi o Twoich obietnicach, że nigdy mnie nie opuścisz, ani mnie nie porzucisz. Panie, modlę się również o serce, które pozostaje wdzięczne. Pozwól mi zawsze pamiętać, że każdy dzień jest darem od Ciebie bez względu na to, z czym się mierzę. Pomóż mi dostrzegać Twoje błogosławieństwa i ufać Twojemu doskonałemu planowi nawet wtedy, gdy nie rozumiem. Daj mi wiarę, abym wierzył, że prowadzisz mnie we właściwym kierunku. Gdy zamykam oczy, zapraszam Ciebie, Panie, aby napełnić moje sny pokojem, radością i zapewnieniem. Niech mój sen będzie słodki, a mój odpoczynek głęboki. Gdy budzę się rano, niech moje pierwsze myśli będą o Tobie wypełnione uwielbieniem i dziękczynieniem za kolejny dzień, aby Ci służyć i chodzić w Twojej miłości. Oddaję Ci wszystko. Mój Ojcze, bądź ze mną przez noc i przygotuj moje serce na nadchodzący dzień. Kocham Cię, Panie, i ufam w Twoją niezachwianą miłość. W imię Jezusa się modlę. Amen. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Ty też.